Witam Cię serdecznie w podcaście Swojski Język Polski. Regularne oswajanie się z językiem mówionym pozwoli Ci nauczyć się polskiego w sposób naturalny i automatyczny. Wkrótce sam będziesz mówił płynnie w języku polskim. Miłego słuchania! Cześć! W ostatnim odcinku mówiłam o systemie emerytalnym w Polsce. Mam nadzieję, że odcinek już przesłuchany. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Tobą informacjami, których potrzebujesz, jeśli planujesz przystąpić do państwowego egzaminu z języka polskiego jako obcego. Dostaję wiele pytań o ten egzamin, mam też kilku uczniów planujących podejście do tego egzaminu i zdobycie certyfikatu. Zanim zacznę, przypominam tylko, że wszystkie transkrypcje odcinka znajdziesz na stronie swojskijezykpolski.com. Podcast Swojski Język Polski jest całkowicie darmowy, natomiast jego działanie wspierają patroni. Ty też możesz wesprzeć podcast finansowo. Szczegóły na stronie swojskijezykpolski.com w zakładce Wsparcie finansowe podcastu. A teraz przejdźmy do tematu odcinka. Zacznijmy od początku. Do certyfikatu z języka polskiego najczęściej przystępują obcokrajowcy, którzy chcą studiować lub pracować w Polsce i potrzebują udokumentować znajomość języka polskiego na poziomie wymaganym przez uczelnię lub przyszłego pracodawcę. Certyfikat jest też potrzebny przy ubieganiu się o polskie obywatelstwo. Co ważne, certyfikat z języka polskiego jako obcego ważny jest bezterminowo. Aby podejść do państwowego egzaminu z języka polskiego jako obcego, wystarczy znać język polski na poziomie A2. Pamiętaj jednak, że aby uzyskać polskie obywatelstwo lub pobyt rezydenta, wymagana jest znajomość języka co najmniej na poziomie B1. Można też zdawać egzamin na wyższych poziomach, czyli poziomie B2 lub C1. Często to, jaki poziom egzaminu wybierzesz, może zależeć od tego, jakiego poziomu znajomości języka wymaga Twój pracodawca lub Twoja uczelnia. Według strony certyfikatpolski.pl certyfikat z języka polskiego jako obcego jest jedynym państwowym dokumentem poświadczającym znajomość języka polskiego jako obcego.
Aby zdobyć państwowy certyfikat z języka polskiego jako obcego, musisz zarejestrować się na egzamin w wybranym przez siebie ośrodku egzaminacyjnym. Najwięcej takich ośrodków znajduje się w Polsce, ale jeśli interesuje Cię zdawanie egzaminu w kraju Twojego pochodzenia, spróbuj poszukać informacji w internecie. Przy rejestracji musisz dokonać opłaty za egzamin. Z tego co widziałam, przeglądając strony różnych ośrodków, wysokości opłat różnią się w zależności od wybranego ośrodka, ale jest to przeważnie około 150 euro. Na oficjalnej stronie polskiego rządu gov.pl znajdziesz terminy sesji egzaminacyjnych w 2023 roku. Link do strony będzie oczywiście w transkrypcji odcinka na swojskijezykpolski.com. Na tej samej stronie rządowej gov.pl znajdziesz też listę ośrodków, w których można zdawać egzamin. Egzamin z języka polskiego jako obcego składa się z części ustnej oraz pisemnej. Część pisemna sprawdza Twoje rozumienie ze słuchu, rozumienie tekstów pisanych, poprawność gramatyczną oraz umiejętność pisania. Jak może wyglądać Twoje przygotowanie do egzaminu z języka polskiego jako obcego? Moim zdaniem to zależy od Twojego aktualnego poziomu języka oraz poziomu, na którym chcesz zdawać egzamin. Na przykład w sytuacji, gdy oceniasz swój poziom na B1 i chcesz zdawać egzamin na tym samym poziomie, być może wystarczy Ci zrobienie kilku testów próbnych dostępnych w internecie lub w podręcznikach, które możesz kupić również za pośrednictwem internetu. Możesz też zapisać się na kilka lekcji z nauczycielem, na których poćwiczycie ustną część egzaminu. Jeśli jednak jesteś obecnie na niższym poziomie lub chcesz zdawać egzamin na przykład na poziomie B2 lub C1, wtedy warto zacząć systematyczną naukę z nauczycielem. Ja również pomagam uczniom przygotować się do egzaminu. Jeśli więc planujesz podejście do egzaminu, masz czas i chęci, aby systematycznie odrabiać prace domowe, na przykład w postaci pisania esejów, to zapraszam na moje zajęcia indywidualne. Pamiętaj też, by zgłosić się do mnie odpowiednio wcześniej przed planowaną datą egzaminu, aby mieć czas na skuteczne, bezstresowe przygotowanie. Najlepiej więc zarejestrować się na egzamin przynajmniej po pierwszej lekcji ze mną, na której ocenię Twój obecny poziom języka. Przy okazji przypomnę, że możesz jeszcze zapisać się na moje standardowe lekcje języka polskiego jako obcego online lub na konwersacje online po polsku. Linki do szczegółów zamieszczę w transkrypcji oraz opisie odcinka. To już wszystko na dziś.
Mam nadzieję, że odpowiedziałam na Twoje potencjalne pytania i wątpliwości związane z egzaminem z języka polskiego jako obcego. W razie czego na stronie transkrypcji na swojskijezykpolski.com dodam też przydatne linki do stron, na których możesz doczytać o szczegółach, a także zarejestrować się już na egzamin. Możesz też zostawić komentarz ze swoim pytaniem pod transkrypcją odcinka lub pod postem na Facebooku lub Instagramie, albo pod wideo na YouTubie. Powodzenia!